Do Rady Miejskiej pana Jarosława Adamczaka. Witamy serdecznie. Witam serdecznie pana kuratora, wicekuratora pana Krzysztofa Błaszczyka. Witam wicestarostę pana Piotra Krajewskiego. Witam przedstawiciela Związku Oficerów Rezerwy w Poznaniu imienia Józefa Piłsudskiego, pana Artura Kowalskiego. Witam pana Karola Führera, przewodniczącego Civitas Christiana Oddziału w Poznaniu. Witamy serdecznie. Witam przedstawicieli naszej prasy, panią Hannę Domagalską, panią Rozalię Kaczmarek. Witam pana dyrektora Domu Kultury, który nas w tym roku bardzo mocno wspiera, pana Jarosława Świerszcza. Na końcu przywitam gości specjalnych, którzy do nas przyjechali dużo, dużo kilometrów aż z Warszawy. Witam bardzo serdecznie. Zacznę, zachowam się z kulturą, tak jak należy, czyli zacznę od pani. Witam bardzo serdecznie panią prezes Fundacji Jana Pietrzaka, żeby Polska była Polską, panią Katarzynę Pietrzak. Witam serdecznie. Witam serdecznie legendę estrady, kabaretu, człowieka, który zajmuje się wieloma sprawami, który wiele pokoleń Polaków wychowywał w duchu patriotycznym, treści narodowych, który podtrzymywał wielu Polaków na duchu w ciężkich czasach stanu wojennego, pana Jana Pietrzaka. Witamy serdecznie. Proszę Państwa, od wtorku zaczęliśmy warsztaty, zakończyliśmy je w piątek pięknym koncertem w Olsztynie, a wczoraj nasze jury w ciężkim trudzie pracowało, w ciężkim trudzie nie dlatego, że źle im się słuchało piosenek, które śpiewaliście wszyscy, ale było zimno, było nieprzyjemnie, jednak jak zawsze stanęły panie na wysokości zadania i co z tego wyszło, jakie mają refleksje z tegorocznego 21. festiwalu, za chwilę wszystkim uczestnikom i gościom przedstawią. Za chwilę wręczymy nagrody, ogłosimy laureatów. Zapraszam do nas.